Ostatnio Squid Game ujawnił wiele momentów zza kulis. Widzimy w nich zabawne chwile, a nawet usunięte sceny, które nie pojawiły się w serialu. Wszystko to zobaczymy tutaj. Dzisiaj w Charlietales przeanalizujemy te filmy i opowiem wam interesujące szczegóły o serialu. Gotowi? Zaczynajmy! Materiały zza kulis ujawniają, że wiele scen miało wyglądać inaczej. Na przykład walka w łazience. W odcinku na Netflix wszystko zaczyna się, gdy gracz youtuber próbuje uderzyć Thanosa, ale ten unika ciosu i oddaje go. Jeśli przyjrzymy się materiałom zza kulis, zauważymy kluczową różnicę. Pierwotnym pomysłem było to, że youtuber faktycznie trafia cios. Widzimy to po reakcji Thanosa. Tutaj on nie unika ciosu. Cios faktycznie go trafia. Spójrzcie też na przyjaciela Thanosa. Śmiał się, ale przestraszył się, gdy youtuber uderzył jego szefa. To zostało całkowicie zmienione w finalnej scenie. W serialu youtuber chybił, a Thanos nigdy nie stracił kontroli nad sytuacją. W tej samej scenie w łazience jest moment, gdy Thanos rzuca youtubera na ziemię. Tutaj możemy zauważyć coś interesującego. Żaden z dwóch aktorów nie używa dublerów kaskaderskich, więc aktor Choi Seung-hyun robi wszystko, co możliwe, aby chronić swojego partnera przed upadkiem. Jeśli spojrzymy na pierwszy rzut, podtrzymuje jego głowę, aby nie uderzyła o ziemię. Upada tylko jego ciało, a głowa pozostaje w górze. Powtórzyli ujęcie i przy drugim rzucie aktor kładzie rękę pod głową youtubera. W ten sposób nawet jeśli jego głowa dotyka ziemi, jest amortyzowana przez rękę. Thanos zrobił wszystko, co możliwe, aby zadbać o swojego partnera. Teraz przechodzimy do sceny Gi-Huna przeciwko rekruterowi. Tutaj widzimy aktorów ćwiczących przed nagraniem. Możemy zauważyć interesujące szczegóły. Za Gi-Hunem widzimy bardzo silne czerwone światło. To światło jest bardzo ważne, ponieważ w finalnej scenie widzimy, jak oświetla twarz rekrutera. Przypomnijmy sobie, że jest bardzo epicka scena, w której rekruter wykonuje dwa wyrazy twarzy jednocześnie. Po złej stronie jego twarz jest oświetlona na czerwono. To wszystko dzięki temu światłu. Możemy również zobaczyć, jak reżyser jest naprawdę zaangażowany w scenę. Tutaj daje wskazówki aktorowi Gong Yoo, aby przesadnie pokazał zęby. Dlatego w scenie odcinka widzimy, jak rekruter robi tak wyrazistą minę, gdy pada strzał. Mamy materiały zza kulis epickiego momentu, gdy frontman uderza Thanosa. Możemy również zobaczyć, gdy lider kopie gracza numer 124. Oto coś interesującego. Widzimy, jak aktor Lee Byung-hun daje wskazówki swojemu partnerowi, aby mógł uniknąć kopnięcia. Ale najwyraźniej nie udało mu się go całkowicie uniknąć. Później widzimy aktora z odsłoniętą kostką. Widzimy nawet, jak ją pociera. Prawdopodobnie otrzymał część kopnięcia, albo jego noga zmęczyła się od ciągłego unikania. Tak czy inaczej, widać, że miało to na niego wpływ. Kontynuując tę samą scenę, jest jeszcze jeden dodatkowy szczegół. Jak pewnie wiecie, wszyscy aktorzy mają dublerów kaskaderskich. Tutaj możemy zobaczyć dublera Thanosa. Jest łatwy do rozpoznania po swoich fioletowych włosach. Widzimy go tutaj, gdy wszyscy świętują. Chociaż szczerze mówiąc, nie wygląda zupełnie jak aktor.
W grze pięcioboju Thanos spotyka Minsu i wita go w dość zabawny sposób. Dzięki materiałom zza kulis możemy zobaczyć, że to reżyser serialu wymyślił to powitanie. W tym nagraniu uczy go aktora grającego Thanosa. Dzięki materiałom zza kulis wiemy, że wiele scen zostało usuniętych z serialu. Na przykład w grze pięcioboju przyjaciel Thanosa jest odpowiedzialny za kręcenie bączkiem, ale w odcinku Netflixa widzimy tylko, jak mu się udaje. Nic więcej. W materiałach zza kulis jest inaczej. W tym nagraniu widzimy, jak próbuje zakręcić bączkiem, ale kilka razy mu się nie udaje. W odpowiedzi gracz numer 380 obraża go za te niepowodzenia. Podczas trzeciej próby jest już bardzo zdenerwowany. Jego nogi nawet drżą ze strachu. Na szczęście w końcu mu się udaje. Wszystko to zostało wycięte z serialu. Być może najważniejszym momentem była chwila, gdy gracz numer 380 go obrażał. Scena pokazywała, że od tego momentu zaczęło pojawiać się napięcie między tymi dwoma graczami. Jest to bardzo istotne, biorąc pod uwagę, że ten chłopak ostatecznie zabił dziewczynę pod koniec sezonu. Dzięki usuniętej scenie dużo bardziej sensowne jest, dlaczego miał do niej żal. W grze pięcioboju jest scena, w której gracz numer 120 uderza szamana. Scena wygląda bardzo realistycznie, a to dlatego, że uderzenie było prawdziwe. Aktor Park Sung-hoon, który gra gracza numer 120, wyjaśnił to w wywiadach. Według niego pierwotnym pomysłem było uderzenie, ale miało być delikatne. Niestety aktor źle wymierzył i uderzył mocniej niż zamierzał. W materiałach zza kulis możemy zobaczyć nagranie, na którym aktorka przykłada lód do swojego policzka. Uderzenie naprawdę ją zabolało. Aktor wielokrotnie przepraszał za ten błąd i było mu bardzo przykro z powodu tego wypadku. W tej scenie Gi-Hun musi zagrać wiegi, co oznacza, że musi kopnąć ten obiekt kilka razy w powietrzu. Większość kopnięć wykonuje faktycznie aktor Lee Jung-jae, jednak czasami członek ekipy produkcyjnej pomaga, podrzucając obiekt od dołu. Kamerzysta nagrywa tylko górną część Gi-Huna, więc z pomocą tej osoby stworzyli iluzję, że Gi-Hun naprawdę kopnął obiekt za każdym razem. Porozmawiajmy o innej wyciętej scenie. W odcinku Netflixa widzimy, jak gracz numer 246 gra w gongi dla swojej drużyny. Jednak scena trwa tylko kilka sekund i pokazuje jedynie moment, w którym zdaje test. W materiałach zza kulis scena jest dłuższa. Widzimy, że gracz 246 nie udaje się za pierwszym razem. Jeśli zwrócimy uwagę, zauważymy, jak kawałki gongi odlatują, a jego koledzy z drużyny są sfrustrowani. Nawet kobieta obok niego uderza go pięściami. Żadne z tego nie pojawiło się w serialu. Ponadto w odcinku Netflixa pokazują nam moment, gdy cała jego drużyna przekracza linię mety. Ten film jest bardzo krótki. Po prostu przekraczają linię mety. I to wszystko. W materiałach zza kulis świętowanie trwa znacznie dłużej i ma dodatkowy szczegół. Świętowanie zostaje przerwane, gdy strażnicy nagle zaczynają strzelać. Wszyscy na planie się przestraszyli. Nawet gracze w tle kucają. Nie mam pojęcia, dlaczego strażnicy strzelali. Może chcieli wszystkich uspokoić. Nigdy się tego nie dowiemy, ponieważ nie zostało to uwzględnione w serialu.
Istnieje wiele scen, które zostały sfilmowane w jeden sposób, ale w końcowym montażu wyglądały inaczej. Co mam na myśli? Na przykład tutaj, w tym filmie, widzimy ciężarną zawodniczkę grającą w daki, ale kiedy rzuca swoją kartkę, nie udaje jej się odwrócić koperty na ziemi. Dziwne jest to, że mimo iż nie powiodło jej się, różowy strażnik zatwierdza jej próbę. To oznacza, że udawali, iż zdała test. Sprawia to, że myślę, iż w końcowym filmie aktorka faktycznie nie odwróciła koperty, ale w montażu naprawili to, aby uniknąć zbyt wielu powtórek ujęcia. To samo dzieje się z Jung Bae w scenie rzucania kamieniem. W serialu pokazują tylko, jak strąca kamień za pierwszym razem. Jednak w materiałach zza kulis widzimy, że jego rzut faktycznie się nie udał. A mimo to strażnik zatwierdził jego próbę. Widzimy nawet, jak aktorzy świętują i zaczynają odchodzić. Z pewnością w montażu dostosowano scenę tak, aby nie było widać, że mu się nie powiodło. Na koniec przejdźmy do sceny buntu Gi-Huna. W kilku momentach możemy zobaczyć, że w tle znajdują się niebieskie ściany. W innych filmach już wyjaśniłem, że robi się to, aby dodać tła w montażu. W ten sposób tworzą iluzję, że ta scena rozgrywa się w wysokim budynku z wieloma piętrami. Tutaj mamy ciekawy szczegół. W tej scenie gracz 120 i gracz 246 ukrywają się razem. Jeśli przyjrzymy się uważnie ścianie, zobaczymy, że ktoś strzela pociskami wypełnionymi proszkiem. Dlaczego tak się dzieje? Otóż w tych scenach członek ekipy produkcyjnej jest uzbrojony w specjalny pistolet. Ten pistolet może strzelać kulami z proszkiem, które pozostawiają ślady na ścianach. Ma to wiele zastosowań. Po pierwsze, pozwala aktorom poczuć, że w otoczeniu naprawdę latają pociski. To bardzo pomaga w grze aktorskiej. Na przykład tutaj gracz 120 widzi proszek i zasłania twarz. Dodaje to dużo realizmu do scen. Ale proszek ma też inne zastosowanie. Oznacza ściany. Później w montażu mogą dodać dziury po kulach w miejscach, gdzie wylądował proszek. I to by było na tyle na dziś. Jeśli podobał Ci się film, pamiętaj, aby zasubskrybować, bo wkrótce dodam więcej filmów o Twoich ulubionych produkcjach. Dziękuję za wysłuchanie mnie. Mam na imię Charlie i do zobaczenia w przyszłości.